Piękna firana C cztery w promocyjnej cenie czterdzieści dziewięć złotych za sztukę. Uwaga, tutaj mamy rozmiar dwieście centymetrów szerokość na dwieście pięćdziesiąt centymetrów wysokość. I zobaczcie, jest to firana na siateczce, ma piękne zdobienia takich haftowanych kwiatów. Mamy również u dołu łańcuszki i tutaj jeszcze dwa pasy takich kwiatuszków na siateczce. czterdzieści dziewięć złotych, numerek C cztery. Zobaczcie teraz, jak prezentuje się w przybliżeniu razem z zasłonami M dziewięćdziesiąt sześć. Na białym tle mamy kwiaty ze zdobieniem jeszcze takim złotym obwódki. I tutaj te kwiaty są w kolorze beżowo-brązowym, również przelotka, złota przelotka, sto czterdzieści szerokość, dwieście pięćdziesiąt centymetrów wysokość. Oczywiście możecie zamawiać samodzielnie w sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l bądź też telefonicznie, WhatsAppem, S M S-em. Numer telefonu widzicie właśnie w filmie. Zapraszam do zakupów, do obserwowania nowości na naszym profilu, bo teraz jest ich bardzo dużo.